Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam do analizy pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest środa, czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Analizę tradycyjnie przeprowadzimy na interwale dziennym za pomocą klasycznych reguł analizy technicznej. Co mamy na wykresie? Jak widzicie, mój wcześniejszy scenariusz zakładający wyjście dołem, czyli powtórzenie tego fraktala tutaj, niespecjalnie się sprawdził. Nie mamy tego wyjścia dołem, wręcz przeciwnie, jest wybicie, jest wybicie górą. Mamy nowy lokalny szczyt. Naruszony został poziom siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa. Dotknęliśmy wczoraj poziomu siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta dwadzieścia, to jest oczywiście poziom oporu technicznego. No, jeden z takich ważniejszych, jeżeli sobie tutaj ten wykres troszeczkę oddalimy, to zobaczymy, że to są dołki z dnia osiemnastego czerwca tego roku, więc całkiem, całkiem dobre, przyzwoite w końcu wybicie na Bitcoinie. No, niemniej jednak tutaj nie załatwia ono jeszcze do końca całej sprawy, ponieważ to, co możemy tutaj jeszcze sobie zaznaczyć, to jest przede wszystkim taka linia na przykład oporu. Jest to oczywiście również odpowiedni poziom osiemdziesiąt tysięcy sto złotych. Jak widzicie, tutaj on wcześniej był też testowany. No i następny ewentualnie poziom, ten opór techniczny byłby w tym momencie zlokalizowany tutaj na osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Też poziom, który wcześniej już był w jakiś tam sposób przez uczestników rynku zaznaczony, także nie są to poziomy absolutnie przypadkowe. No i cóż, mieliśmy wyjście do góry. Widocznie rynek uznał, że cała ta, ta struktura to jest raczej jakaś forma bardziej no, pozytywna niż, niż, niż negatywna, niż taka, która by, miałaby powodować jakieś większe jeszcze tutaj spadki. Jak widzicie, momentum nam się wyślizgnęło powyżej poziom pięćdziesięciu punktów, czyli powyżej ten poziom neutralny. Teraz jest też pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery punkty, całkiem, całkiem nieźle, no ale trafiło znowu kosa na kamień, a na pewno by-, byki trafiły na dosyć, dosyć silny poziom oporu, oporu technicznego, a nawet taką można powiedzieć strefę, czyli tutaj w najbliższym czasie no, powinniśmy się spodziewać jakiejś reakcji ze strony przynajmniej niedźwiedzi. Jeżeli by tak było, to oczywiście wpadamy z powrotem w tą taką strefę tutaj konsolidacji horyzontalnej. No ale nie po to było tyle wysiłku zrobione, żeby przetestować w końcu ten poziom oporu technicznego, o którym Wam już wiele razy mówiłem, żeby teraz wracać z powrotem tam, gdzie byliśmy. Czyżby szykowało się jakieś jeszcze bardziej e, większe odbicie, bardziej zasobne w, można powiedzieć, w tereny do zdobycia. No następny poziom osiemdziesiąt tysięcy i sto, no to jest, przyjrzyjmy się dokładnie, tysiąc złotych wyżej. Nie powinno to stanowić problemu, żeby byki dotknęły tego rodzaju, tego rodzaju poziom. Natomiast no wiemy, że jeżeli ten poziom padnie, no to następny taki, tak jak mówiłem już, no, bardziej, można powiedzieć, um, ważniejszy poziom, nie, nie tak super istotny, ale ważniejszy poziom jest pięć tysięcy, prawie cztery i pół, cztery sześćset, cztery i pół tysiąca dokładnie złotych wyżej, więc to już jest o co, można powiedzieć, kruszyć kopię. No oczywiście w tym momencie, dochodząc do tego poziomu, najprawdopodobniej R S I byłoby tutaj w tych okolicach ekstremalnego wykupienia, więc byłby to oczywiście dobry poziom na to, żeby, żeby dokonać tutaj pewnej wymiany na, na rynkach niedźwiedzi, przepraszam, byków na niedźwiedzi. Spójrzmy jeszcze na Fibonacciego, spójrzmy jeszcze na to, jak daleko jesteśmy od jakiegoś, jakiegoś dobrego zniesienia Fibonacciego, solidnego takiego zniesienia na interwale dziennym, więc jeżeli tu sobie zaznaczę, ok, trzydzieści, dwadzieścia trzy procent póki co znieśliśmy, więc to nie jest specjalnie żadna duża, żadne duże zniesienie. siedemdziesiąt osiem tysięcy siedemset trzydzieści sześć to jest dwadzieścia, dwadzieścia trzy procent. Jak widzicie, trzydzieści osiem procent jest na osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem, więc to nie jest też jeszcze tak blisko. No i tutaj pięćdziesiąt procent osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt jeden procent na dziewięćdziesiąt tysięcy praktycznie złotych. Bardzo, bardzo daleko od obecnej, od obecnej, od obecnej oczywiście, od obecnych poziomów. I tylko sprawdzimy jeszcze, ile tak naprawdę tutaj cenowo od dołka, może weźmiemy sobie jeszcze magnes, od dołka żeśmy zrobili, czyli mamy tutaj ten dołek, no i ostatnio, jeżeli tutaj wszystko się by zgadzało, mamy dziesięć procent od dołka zrobione na, na Bitcoinie, więc no, nie ma co tutaj kruszyć kopii o, o tego rodzaju odbicie. Jest, jest to na pewno no, jedno z, z fajniejszych odbić, tym bardziej, że już trwa dosyć, dosyć długo, to jest co najmniej no, prawie że miesiąc czasu, jeżeli chodzi o to odbicie, więc o, myślę, że no, jeżeli chodzi o ten aspekt czasowy, on tu również został zatrzyma-, spełniony, jeśli chodzi o dobre odbicie, dobrą korektę wzrostową, o to mi chodzi. No i być może okaże się, że dwadzieścia trzy procent, jeżeli chodzi o Fibonacciego, to było wszystko, na co było byki stać i, i oczywiście dziesięć procent to było wszystko, na co byki stać. Niemniej jednak dzisiaj jest decyzja Fedu na temat oczywiście stóp procentowych. Wszyscy oczekują podwyżki do, z cztery do cztery i pół. Zobaczymy, jak to wpłynie na rynek Bitcoina, Bitcoina do dolara, Bitcoina do Tethera, czy tam ryko-, rykoszetem czasami, czasami gdzieś Bitcoin znowu nie oberwie. Także warto obserwować dzisiaj rynki. Godzina dwudziesta mniej więcej będzie Ta wiadomość podana do, do publicznej wiadomości, także zostańmy czujni, zostańmy tutaj razem z, z pulsem <laughs> na, na Bitcoinie. Na pewno dzisiaj coś tam gdzieś, jeżeli chodzi o rynki Bitcoina, się wydarzy, no szczególnie dlatego, że przecież decyzja amerykańskiego Fedu no, wpływa praktycznie na każdy jeden rynek na, na świecie wcześniej czy później. No, Bitcoin powinien tutaj jakoś dzisiaj zareagować. Pytanie, czy, czy wzrostowo, czy spadkowo. No, wszystko zależy od tego, jaka będzie decyzja Fedu i oczywiście jaka, jaka będzie narracja utrzymana, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o konferencję prezesa Powella. Także bądźmy czujni, bądźmy skupieni. Dzisiaj wieczorem decyzja Fedu. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Póki co z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie analizy, no i oczywiście zapraszam na kolejne. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć, cześć.